Mamy trzy tężnie. Tu przy ulicy Budowlanych, na Koperniku, gdzie była pierwsza, powstała już kilka lat temu, i na osiedlu Piastów Śląskich mamy trzecie. W planach mamy budowę dalsze tężnie. Kolejną już gotową dokumentację na tężnię i zagospodarowanie całego terenu zielonego za szkołą muzyczną przy ulicy Głowackiego, tak naprawdę Głowackiego i, i Grunwaldzkiej. Ale czekamy z tym projektem, ponieważ jest możliwość pozyskania większych pieniędzy na taki duży projekt związany z zielenią miejską, zagospodarowaniem tej zieleni i między innymi to zadanie będziemy chcieli włożyć do tego, do tego projektu. Ale zainteresowanie jest duże, cieszę się, bo tężnie mają oczywiście właściwości zdrowotne, doskonale oddziaływują na drogi oddechowe, ale też przecież to jest świetny relaks, móc wśród zieleni, w takim miejscu jak obecnie się znajdujemy, spędzić trochę czasu, nawet nawiązać kontakty, czyli można powiedzieć, oddziaływanie tężni jest dużo szersze niż tylko prozdrowotne.
Jest to potrzebne jak najbardziej, tylko trzeba troszkę uważać, bo ja troszkę byłem za długo w, w Inowrocławiu i się znalazłem w szpitalu. Także pół godziny do godziny. Ale to jest dobre naprawdę. Ja przychodzę rano o godzinie jedenastej i zaś przychodzę o szesnastej po południu.
Mhm.
Także jestem zadowolony, no nie można powiedzieć, bo to jest dobra rzecz i nie ma co mówić.
Bo jest fajny chór i, i strasznie dużo ludzi tu zawsze, ale nie wiedziałam, że jest przerwa o dwunastej. No, ale świetnie. Po prostu dużo jodu. Fajny, fajny pomysł. Jeszcze szczególnie jak się ma dwie huty, to powinno być na każdej <laughs> ulicy odtruwacz. Jak sobie posiedzę, to od razu spada mi ciśnienie, bo mam nad. To czuję. Czuję się lepiej.
Ciśnienie.
Także to jest bardzo pozytywna rzecz. Bardzo jesteśmy zadowoleni.
Nie przychodzi?
Nie, codziennie nie przychodzę, ale bo to też codziennie chyba nie jest tak wskazane.
Ona, ona mieszka na Koperniku, a tam ma drugą.
<chuckles> Ale na Koperniku też mam.
Tak.
Mm, Też korzystam i, i po prostu jak mam chwilę, to przychodzę.
Tak.
Świetnie się potem czuję.
No.
To tak od razu czuć?
Tak.
Od razu, od razu.
Tak. Jak ktoś ma problem, wie pani, z tarczycą, to jest wyczuwalne, bo tutaj jest ten jod i nadciśnienie, to jest wyczuwalne od razu.
No i z nadciśnieniem. No, bardzo, bardzo mnie to się podoba i bardzo mi to służy.
No. Bardzo, bardzo jesteśmy zadowoleni.
Tężnie działają w określonych godzinach w ciągu dnia, z przerwą po środku. To jest przerwa technologiczna. Wiadomo, że to są urządzenia, pompy, które muszą tłoczyć, pompować solankę, która spływa później po tych konstrukcjach.
Mieszkańcy doskonale już znają te godziny, przerwy, bo wiedzą, kiedy przychodzić, kiedy, kiedy jest przerwa, kiedy przyjść znowu. Nocą są nieczynne i w okresie tym zimowym i wczesnowiosennym też są nieczynne. Wówczas poddawane są również konserwacji po całym sezonie, bo one po prostu się też zużywają. Trzeba te elementy drewniane odmalować, trzeba je zakonserwować, trzeba sprawdzić właśnie pompy. Chodzą przez wiele miesięcy w ciągu roku, dlatego ta konserwacja jest też niezwykle ważna.